Cześć, witam was na kanale Sicarius Wargame. Dzisiaj zagramy Kill Team na dwieście dziesięć punktów. Będzie to y, walka między krasnoludami i ludźmi w Warhammerze Fantasy Battle. Kill, co to w ogóle jest Kill Team? Kill Team to jest y, gra y, odróżnieniu od Fantasy Battle. Y, nie walczymy w otwartym terenie, jednak walczymy w terenie makiety, jakieś miasta, fortyfikacji i tak dalej. Wszystko odbywa się między mnóstwem murków i takich, takich tam innych lub ruin miasta, budynków, no i takie tam. Yy, ten prezentuje się następująco. Zamek, murek, murek, mur, yy, co to jest? To w ogóle jest balisada jakaś. Yy, kamień z kamieniem, balisada jakoś tutaj i murek, wieża. To jest ten miasta, chociaż nie wiem, czy to można miastem, to jest taki... Nie jest w ogóle. E, no tak, jeśli coś nie jest objaśnione, to co to jest w ogóle Kill Team? Kill Team to jest taka gra drużynowa, w której walczą dwie drużyny i y, jedna ma za zadanie wyrżnąć drugą. To jest właściwie zasada Kill Teamu. Jednak my dzisiaj trochę zmienimy ten Kill Team i zagramy w taki sposób, że to są dwie zasady. Jedna zasada jest to zdobycie stąd. Ta drużyna jeszcze ludzi musi zdobyć tę wieżę, a natomiast to musi zdobyć to. Nie, zdobycie objaśniam pod względem wejścia tam i przez jedną turę nie zostać nietkniętym lub przeżyć. Yy, natomiast druga zasada jest to dosłowny kill team, czyli wyrżnięcie wszystkich zawodników w ciągu sześciu turów. Yy, tutaj nie można grać na panikę, to jest tam Warhammera, Fantasy Battle, ponieważ nie ma tu pełnych jednostek, tylko jednostki harcowników, których jest po dwóch, trzech, czterech. No więc, jak prezentują się nasze siły? Krasnoludy dzisiaj zaczynają, więc pokażę jako pierwsze. Tutaj mamy dwóch warriorsów koło kamienia. Natomiast tutaj jest murek, za którym stoją jeden kusznik i jeden warriors, wojownik, przepraszam, z dwuręcznym toporem, jeden kusznik oraz jeden wojownik z młotem. Tutaj mamy palisadę, na której stoi wojownik z toporem, kusznik, wojownik z toporem, kusznik, wojownik z młotem, yy, kusznik i wojownik z, z, z młotem. Yy, myślałem nad głową. A i jeszcze tutaj stoją dwaj wojownicy. Tutaj jest przerobiona ręka, ponieważ kiedyś mi tam odpadła i musiałem to zrobić.
W ogóle. To jest tłumik jakiegoś samolotu, <laughs> nieważne. I wojownik. Tak, tutaj natomiast czeka na ich niespodzianka, którzy mnie zaatakują. Jest tutaj pięciu kuszników schowanych sobie za, za murem. No, to tyle. Tyle krasnoludach. Teraz zaczynamy historię. <laughs> Yy, tutaj mamy za palisadą trzech yy, sking kameleonów, za murkiem trzech kameleonów, yy, dwóch kameleonów, przepraszam, i za murkiem tutaj też dwóch kameleonów. Tutaj mamy schowa, tutaj za wozem ukrywa się jeden kameleon i jeden saurus. W środku yy, jeden saurus z mieczem, jeden sztandarowy, saurus, yy, jeden saurus muzyk i trzech saurusów bojowników czy jakiś tam z włócznią. Yy, no jak już powiedziałem, kamelo, yy, kameleon. Krasnoludy zaczynają, więc start, widzimy się po turze pierwszej. Witam ponownie. No tak, w pierwszej turze to yy, tutaj dwóch krasnoludów się ruszyło, że mają krótkie nóżki, niezbyt szybko im to poszło. Yy, tutaj dwóch wyszło stąd. Tutaj łucznicy sobie strzelali jednak yy, do osłony ciężkiej jest minus dwa do trafienia, więc musieli wyrzucić sześć. Ups, niestety nie udaje im się to, więc każdy z nich pudłuje. Tutaj natomiast wychodzi jeden sobie wojownik i tutaj dwóch. Tutaj sytuacja się nie zmienia, wszystko jest tak samo. No więc teraz tura. Jeszcze ludzi, zobaczymy, czy mnie zaskoczą. No więc do zobaczenia. Po turze pierwszej jeszcze ludzi widzimy taki efekt. Tutaj było trzech ludzi. Oni się przesunęli z kameleonów. Ten jeden to prze-, obrócił się, pięć, to zajęło mu jeden cal, obrócenie się w tą stronę i poszedł sobie tu. W sensie tu. Natomiast ten, który stał tu, miał już obrócony na więc doszedł tu piętnaście, piętnaście centymetrów, czyli to jest sześć cali. Tutaj sam sobie pauzę. No, jak mówiłem, przesunął się pięć centymetrów, czyli dwa cale w tą stronę i, dzień, i wtedy już poszedł sobie tu do przodu. Swoje te marne, nie wiem, pięć centymetrów, ile tam, tam dziesięć miał. No, w każdym razie to wszystko, co zrobiły kameleony. No to teraz tura druga krasnoludów, widzimy się przed.
Po turze... Yy, tak to się stało. Zabiłem trzech kameleonów. Się tutaj trzej strzelają, zabijają dwóch, którzy szły mniej więcej tędy. I jeden y, strzela stąd y, i trafia tutaj tego jednego, co szedł tu. Y, tutaj ruch osiem, cztery, trzy tale do przodu i tutaj też już się zbliżam, pominąłem połowy, tutaj jeszcze połowa. No. To teraz mm, tu za kameleon.